Słuchajcie, Golden pomału się budzi do życia. Mógłby jeszcze poczekać z tydzień, <laughs> by przeszły przymrozki. Dopiero by zaczął kwitnąć. No ale trudno. Nic się nie zrobi. Widziałem tam po drodze, jak jechałem, widziałem Ligola. To wam powiem, Ligol już pomału przekwita. Sypę drugą dawkę azotu. Tu jest coś innego, bo mi trochę zostało jakiegoś tam wieloskładnika, to już tu wrzuciłem pół worka, żeby się nie skawalił. Jedni powiedzą, że za wcześno. Z pierwszą dawką też każdy mówi, że za wcześno, bo za wcześno, a się okazało, że za późno. <laughs> No tak naprawdę ta pierwsza dawka dopiero będzie pewnie zaczynała działać, ale sypę drugą, ponieważ no ja tu mam ten wzrost, chcę pobudzić ich trochę, już teraz sypę, chcę ich pobudzić do wzrostu, także przy starszych drzewach jeszcze bym się wstrzymuję, ale tu przy tych młodych to sypę już drugą dawkę. Biorę się za sypanie i jeszcze będę musiał jechać chyba dokupić coś, ale zobaczymy, jak rozsypę, ile mi zostanie i ile będę musiał dokupić, ale to już niedużo. Kuźwa, te zające to już za mądre są, pościągają siatki, ale to i tak już to drzewo do wywalenia. Nic z tego nie będzie. Ściągają normalnie łapami. Tu tak samo pościągane. Tu ładnie zalewa, nie? Tu kiedyś mi właśnie też tak pogryzły przed założeniem siatek. Dlatego też tak myślę, że te drzewka nie mają też, to też na pewno było jedno z przyczyn, które spowodowało, że te drzewka nie mają teraz takiego wigoru. Powiem wam, nie wiem jakimi to było spinaczami spinane, ale no trzeba będzie przejść popoprawiać, bo pogniły. Wiem, że część była tymi zwykłymi spinaczami porobione, bo to nie są te, a może i to są nawet te miedziane, ale chyba nie, tak by byli miedziane, by już by tak się popsuły. Tylko że te miedziane pewnie są tylko pomalowane, a nie miedziane. Trzeba będzie przejść tymi miedzianymi i podspykać, albo po prostu wziąć i tym żyłką do wiązania drzewek. Posadzone już. Już pogryzły, no. Dopiero co posadziłem. Muszę przyjechać skuterkiem i tu pozakładać te siatki. Co za dziady. To drzewko to w ogóle ma chęć żyć, bo na razie to ani mru-mru. Ładnie się rozrobił Nordox. Jadę wiśnie zrobić.
Jadę wiśnie zrobić. U nas ma być jutro przymrozek. Niby koło zera, -1. Byłem dzisiaj w Agrosimexie. Mówię, dajcie mi coś na przymrozki. Dostałem, choć ja to mam w kotłowni. Jadę, zrobię wiśnie, bo ten stymulator nie można łączyć z niczym. Z tego, co wyczytałem na ulotce, muszę go samego zrobić, więc pasowałoby dzisiaj, no bo jakbym jutro ma wiać, jutro wieczorem jakbym to zrobił, no to co to da tam 8 czy 10 godzin przed mrozem. Musi to być chociaż 24, nie? Albo jak nie więcej, żeby to jakoś zaczęło działać. No i zrobię te wiśnie i jadę chyba... A, to jest Ashanti Max. Chroni roślinę przed stresami. Także pierdzielę, ja to wolę, wiecie, wydać stówkę więcej, ale żeby coś było, bo coś czuję, że w tym roku to nam tak dupę złoi ten mróz, że masakra. I dobrze, niech łoi, bo będzie za dużo. <laughs> Aby każdemu porówno, prawda? Mamcia mnie zabije, no jeszcze tu nie zaorałem, żyto prawie po kolana. A tu trzeba, no, zaraz niedługo będzie, no jeszcze nie tak niedługo, ale warzywa, jakieś ogóreczki trzeba posiać. Najważniejsze są ogórki, jak dla mnie. Trochę za dużo wody wlałem, muszę ulewać, bo zostało mi po wiśniach. Jadę, powiem wam dzisiaj, no jutro pokazuję u nas, że ma być, będzie 0, a potem wiesz, w dołkach czy coś to -2 i porobi bałaganu. Teraz jest kwitnienie. Wolę zrobić, kurde, i mieć głowę spokojną, że po prostu zrobiłem to, co mogłem, nie? Dzisiaj uważam, że to będzie najlepsze, bo tak jutro ma być w nocy przymrozek i pojutrze, tak? No to jak dzisiaj zrobię i potem i powtórzę potem ten zabieg przy następnym przymrozkiem, to powinno być, no ja myślę, że się coś tam uratuje, nie? Im cięższa pięciolitrówka, tym lepsza, tak? <laughs> Zaraz sprawdzimy. 0, 0, 6,40. To coś tam w nim jest, nie? Dobra, 2, 2,5 hektara, 2 hektary pryskam. To Maralu dam 2 litry, tak? Czy półtora dać? Dam chyba półtora. Nie będę żałował. Żebym potem, kurde, nie żałował na jesieni. Słuchajcie, to Ashanti dziwnie się pisze, inaczej się czyta. Ashanti Max. Zawartość nitrofenolon potasu. Wiśnie. 4 opryski. Ta, 4. Kogo na to stać? Czyli dobra, muszę dać 2 setki na hektar.
Tak? A nie, bo to jabłonie. To samo. To tak jak, dobra, dwie setki daję, czyli na beczkę 4. Maral i jedziemy. Powiem wam, tak się zastanawiałem, czy robić dzisiaj ten zabieg przeciw przymrozkom, czy nie. No ale jak ja patrzę na meteogramy, sami sobie zobaczcie, no to jutro ma być przymrozek koło zera, pojutrze ma być i w piątek też ma być. Także nie ma co nie ryzykować. To Ashanti Max kosztuje około 60 zł. No Maral jest trochę droższy, nie? No ale to wiecie, kurde. Trzeba robić wszystko, żeby no, jakiś tam ten plon był. No to by było na tyle. Jadę dalej na pole, bo tam dosadzam drzewka. Siemanko, pozdrawiam, cześć.